Przekażemy.
Zapraszam wszystkich, przesyłam dla studentów Bożego błogosławieństwa, wszystkiego najlepszego, zdrowia i szczęścia i życzę, żeby studenci ukończyli studia z bardzo dobrym wyróżnieniem, żeby dla mnie wstydu nie przynieśliście. Mam nadzieję, że jak jeszcze raz zawitam do Krakowa na studia wejdę, bo chcę też to kiedyś odwiedzić.
Będziemy się starać.
Może jak już zostanę prezydentem, to przyjadę do was. Bo do mnie przyjedziecie, do pałacu mojego prezydenckiego, zaproszę was.
Już będziemy się znać.
Zaproszę.
Drugie spotkanie zawsze lepsze niż pierwsze, prawda?
No. Zrobię wycieczkę nawet dla całej Polski będę robić. Od takiego, od gdzieś tak od 12 lat do takiego, gdzie ja mieszkałem. Skąd ja pochodzę? Powiem wam szczerze, nie chcę ukrywać. Jestem Warmianin od urodzenia. Urodziłem się 21 stycznia w Kętrzynie. Tam do 75 roku mieszkałem. Tutaj od 75 roku tutaj już mieszkam. Ponad 30 lat w Białymstoku mieszkam. Widzicie moją posiadłość, nic nie ukrywam. Widzicie mój domek, moje biuro, widzieliście wszystko. Może na zakończenie jeszcze jakieś pytanie tego pana oczekuję. No, nie wstydź się, człowieku. Nie zwalaj tu, do ciebie kieruję teraz słowa.